Cześć kochani, dzisiaj już w takim świątecznym klimacie będę chciała Wam pokazać, jak zrobić stroik świąteczny. Będziecie do tego potrzebowali gąbkę florystyczną, zielone gałązki. Co ciekawe, gałązki w jednej z kwiaciarni, w których byłam, kosztują chyba 10 zł za jedną gałąź. A możecie też pójść i czasami, ja na przykład w markecie jednym dostałam je po prostu za darmo, jako ścinki z choinek. Także możecie takie gałązki też sobie zdobyć gdzieś za darmo. Oczywiście jakieś będą Wam potrzebne dwie świece i różne takie dekory, które wykorzystamy potem do wykończenia stroika. Ja do naszego stroika wybrałam sobie takie białe świece, no i wbijamy je tutaj w naszą gąbkę florystyczną. Jedną tutaj sobie umieszczę, a drugą tutaj. Gąbkę zwilżymy na końcu. No, chyba są równo. No i teraz tak, ja sobie tak planuję, że mój będzie taki bardziej podłużny stroik. Więc sobie trzeba teraz dopasowywać gałązki. Jeżeli któraś Wam nie pasuje, to będziemy odcinać. I zobaczcie sobie, po prostu takie końcówki wbijamy w naszą gąbkę i zaczynamy od dołu. Czyli najpierw tutaj wbijamy niżej gałązki, a potem stopniowo będziemy dodawać je wyżej. Ale jak pięknie pachnie. A zobaczcie, tutaj ta na przykład ciężko będzie wbić, więc sobie takie końcówki tutaj obrywamy. O, i jak sobie oberwiecie, to Wam będzie łatwiej taką końcóweczkę tutaj sobie wbić. O, dobra, teraz z drugiej strony. No tutaj sobie tak pod kątem wbijam trochę. No tak powbijać, żeby ładnie tutaj zasłonić naszą gąbkę florystyczną. Jak widzicie, mój stroik już jest coraz większy. Ja osobiście bardzo lubię takie przygotowywanie świątecznych dekoracji. Mnie to bardzo wycisza, wprawia w taki świąteczny klimat, nastrój. No i takie komponowanie jest bardzo twórcze, także jest potem ogromna też satysfakcja, jak wykonamy taki stroik samodzielnie, postawimy go potem na wigilijnym stole. Także mam nadzieję, że też spróbujecie takie stroiki zrobić. Ja jeszcze tutaj parę gałązek podokładam, żeby wypełnić całość do końca. No i potem będziemy dekorować dalej. Warto też taki stroik sobie zobaczyć z różnej perspektywy, z bliska, z daleka, jak to wygląda. Mój gałązki ma już gotowe. Oglądamy dookoła, jak to wygląda. No i teraz będziemy dodawać dodatki. Jeszcze można powtykać jakieś takie malutkie, pojedyncze gałązki, tam gdzie widzicie jakieś wolne miejsca.
Zabieramy się teraz za dekorowanie. No i teraz to, co warto wiedzieć przy dekorowaniu różnych stroików czy wieńców, to jest utrzymanie jakiejś pewnej gamy kolorystycznej. Zobaczcie, ja tutaj sobie przygotowałam różne dekoracje. Utrzymałam się w kolorach złota, srebra, czerwieni. Mam też jakieś elementy naturalne, jak szyszki, suszone pomarańcze. I możecie je dowolnie wykorzystać w zależności od tego, jaki wybierzecie wystrój z stołu. Ważne, żeby właśnie nie dodawać za dużo kolorów. Wtedy to wszystko będzie wyglądało elegancko. Można, zobaczcie, wykorzystać na przykład sobie takie bombki. Najpierw ja sobie zawsze układam kompozycję, dobieram elementy, a na końcu dopiero mocujemy. Mocować będziemy za pomocą kleju na gorąco. O, w ten sposób można na przykład dodać bombki i jakieś mniejsze elementy. No i zobaczcie, tutaj macie taki prosty, minimalistyczny stroik, biel, złoto i w zasadzie więcej nawet już tutaj nie trzeba dodawać. Będzie pięknie się komponował na białym obrusie. Kolejna propozycja to jest na przykład w czerwieni. Możemy użyć do tego czerwonych, takich większych bombek. A tutaj znowuż ułożę sobie trzy, bo zachowuję taki podłużny kształt. I do tego możemy dodać jeszcze białe elementy, na przykład jakieś gwiazdeczki albo jakieś takie koniki, no w zależności co będziecie mieli. I je na przykład można sobie gdzieś tutaj dodać. I to też będzie ładnie się komponowało. Oczywiście przyklejamy, potem mocujemy za pomocą kleju na gorąco. I taki stroik też będzie pięknie nam się komponował. Można też dodać jeszcze takie mniejsze czerwone kuleczki, gdzieniegdzie też ładnie nam ożywią cały stroik. I kolejna propozycja, chyba jedna z moich ulubionych, to jest wykorzystanie takich naturalnych dekoracji jak suszone pomarańcze, szyszki. I takimi właśnie dekoracjami można pięknie, klimatycznie udekorować też sobie stroik. No oczywiście na razie to tak tylko układam poglądowo, ale wygląda to naprawdę fajnie i jest takie pachnące, klimatyczne. Możecie też wykorzystać takie na drucikach różne są dekory, jak jakieś jabłuszka, czy takie malutkie bombeczki. Wtedy nawet nie potrzebujecie kleju na gorąco, bo one są na drucikach. I takie właśnie możecie sobie tutaj pojedyncze bombeczki dodać, żeby całość ożywić. Zobaczcie, jak to ładnie wtedy wygląda. Także nie muszą to być koniecznie duże bombki, mogą być to też takie właśnie drobne dekoracje.
Jak widzicie, wykonanie takiego stroika jest naprawdę bardzo łatwe. Możecie spróbować go nawet wykonać z własnymi dziećmi. Możecie dowolnie go komponować tak, żeby Wam pasował do wigilijnego stołu. No i oczywiście, jeżeli Wam się podobało, pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał razem z dzwoneczkiem, aby otrzymywać powiadomienia. A w kolejnym odcinku pokażę Wam, jak wykonać świąteczny wieniec. Do zobaczenia!